Siemano, jest to pierwszy film na tym kanale, urywek z gierki Isaac ze streama, streamy, który prowadzę na Twitchu, gdzie chętnie zapraszam. Co? I to tyle, miłego oglądania. Trochę potrwa. Dobra, zajebiście. Dobrze, że dobry pierwszy item dropiło, to będzie łatwiej. Na razie w miarę przyjemne. Te pokoje są. Gorzej później może być. To jest całkiem przyjemne. To jest okej. To są wkurzające te główki. Dobra, nie wiem klucza. Spełnię te gówno małe. Dobra, git, tam się nie dostanę. Może będzie jakaś spoko. The Sun? The Sun chyba damage B, norm. No i nieprzyjemny boss. Niestety ten boss coś robi. To całkiem dużo. Wiem, że jeden z trudniejszych na outfloorach. Okej. Zajebiście. Zajebiście. No nie chciałem tego. To jest całkiem okej. Mogę sobie wejść teraz do... Chociaż mógłbym normalnie też tak wejść bombami. Jedno i to samo. Pójdę blind. Oj, nie opłacało się. Chociaż 5 bomb jest, no. Teraz 5 kluczy mogę mieć. Na razie zostawię sobie tę figurę. I następne piętro. Okej. To na pewno skorzystam z tamtego pokoju, bo z lustrem może mieć w treasurze klucz do pokonania matki, a bez matki nie pokonam potem bestii. Że jeszcze nigdy nie pokonałem, to będzie spoko, myślę. Weźmiemy do teraz, bo nie jestem pewny, ile miał HP. Chciałem mieć fulla. Okej. I pokonałem bossa. Potem poszedł na lustro. I tyle chyba. Okej. Więc nie jest taki zły. Dobra. Zajebiście padł. Mogę wziąć tu zrobię. O, gówno. Dobra. Teraz mogę iść do lustra. To powinien być kawałek klucza do matki. Jest ja. I to chyba pójdę na bossa, bo tam będzie item. Najwyżej zginę. Będzie lipa. Okej, damage to jest zajebista. Nie wiem, ile mam HP dalej. Jest tak niefajna klątwa. To jest hit. Dobra, idziemy tam teraz. No niefajne są te alternatywne piętra. Nie ma co. Rolka to jest zajebiste akurat. Shot speed up by mi się przydał w tej sytuacji. To sobie wezmę. Chyba bossa by został. Nie widzę tu nic innego. Na bossa. Że nic nie mówiłem, bo się skupić musiałem. Się dwa serca. Klucze się przydadzą. Co może być? I tu powinny być teraz te żółte przyciski. Całkiem okej HP. Myślałem, że gorzej jest. Okej, nie chcę tego. Tego też nie. To też zrobię. Okej. Do sklepu mogę wejść. Ale tego to nie chciałem akurat. Dobra, pokonane.
Boss mnie chyba jeszcze nie interesuje. Okej, to jest ten pokój. Znajdę jeszcze jedno żółte, żeby tam się dostać. No nic, z jednym HP spróbuję. Nie mam innego wyjścia chyba. Może się uda. No i oczywiście, że nie. O ile dobrze kojarzę. Tak, to teraz się pojawi z góry, oczywiście. Jak mam się dostać dalej? Ale gówno. Jeszcze jedna próba. Nie poddam się tak łatwo. No i najgorszy boss, jaki mógł się wylosował.
Out of the game. I'm allergic to mosquitoes, so you're gonna be gutsed up tearing up already. And
Ho, ho, ho. Wezmę. Można treasura szukać. Nie, to może być do góry. No jest. Chce mi się szukać Ultra Secretu? Jest Ultra Secret. Może być. To niech się z bossem poradzę. Całkiem szybko. Devil. Speed Dash Blackheart. To jest git. To jest trade tak jakby. Herca herca, no. Warto sprawdzić, jaki boss. Boss całkiem łatwy. Szczególnie, że mam Fetusa jeszcze w dodatku. Kurwa, dobry item. Tylko że ja mam Fetusa. Może mnie wprowadzić w błąd całkiem. Granie tego. Więc nie gram, nie gram, nie gram. To mogę wziąć. Teraz spróbujemy tutaj. Jakiś problem, że jednak mam tego Fetusa. Mamy pierwszą część klucza. Czy knife'a w sumie bardziej niż klucza. Idziemy na bossa. To jest całkiem łatwy. Dobra. Zajebiście. Jeszcze to. Bomba. A jakby wziąć blind item? To jest git. To jest jak najbardziej git. Idziemy na majsy. Potem wszyscy. A to siadło. To będzie ten secret. No właśnie. I miałem rację. Missing poster. To na pewno wezmę. Jak już będę blisko śmierci, sam się zabiję. W końcu treasure. Sobie trochę rolniemy. Tak, dobra. To jest git. To może być jeszcze. To bierzemy. To jest okej. Dobra. Można iść po nóż cały. Dobra. Druga próba. Dobra. Biorę. Okej. Jak na razie dobrze idzie. Nie miałem tego jak uniknąć tak naprawdę. Dobra. Nie jest źle. Okej. I tu w tym miejscu niestety zakończyłem rano z powodu złego internetu i późnej pory, ale część druga na pewno się pojawi na następnym live, a z tego też na pewno będzie odcinek, także subskrybujcie, żeby zobaczyć więcej. Tyle. Elo.